Byłem na nowym Królu Arturze od Guya Ritchiego, którego notabene naprawdę cenię i lubię, to znaczy jego twórczość bardzo lubię. No i muszę powiedzieć, że podobało mi się nawet bardzo, mimo tego dość jednak chłodnego przyjęcia na świecie. Niskie oceny, żenująco słaby box office, choć za to ostatnio odpowiada pewnie kiepski marketing i mamy powtórkę z The Man from U N C L E, ale powiem szczerze, że ja no nie rozumiem tej krytyki.
There's the king.
I nie, nie chodzi mi tutaj o sam procencik czy kolor pomidorka, bo to bym w sumie olał. No bo ile już było takich filmów z niskimi ocenami, które jednak bardzo mi się podobały. Ghost in the Shell choćby z ostatnich przykładów. Tak jest, jakby co, nie zmieniam zdania. Chodzi mi bardziej o konkretne zarzuty kierowane w stronę tej produkcji. Wiele z nich dotyczy faktu, że konwencja komediowego, gangsterskiego filmu akcji, w której Ritchie bryluje, no nie pasuje do legend arturiańskich, że niepotrzebnie uwspółcześniono całość, zastępując slangowymi odzywkami i ustawkami na dzielni w Londinium baśniowość tych mitów, że za bardzo to odbiega od oryginalnych historii i przez to zarówno styl Ritchiego się rozwadnia, jak i same legendy o Arturze tracą tożsamość. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W zasadzie każda negatywna recenzja skupia się przede wszystkim na jednym i tym samym problemie, czyli na fakcie, że King Arthur Ritchiego nie jest tym spektakularnym kinem fantasy, na jakie wszyscy najwyraźniej liczyli i z jakim wszyscy utożsamiają legendy o królu Arturze. I z tego, co widzę po opiniach polskich widzów choćby, podobne głosy też się powtarzają. A to, że historia jest inna niż zazwyczaj, a to, że jakaś postać jest inna niż w legendach, a to, że jest zbyt współcześnie, a to, że w średniowieczu nie było tak czy inaczej, albo że czarnoskórzy aktorzy w obsadzie są, no bo kto to słyszał, żeby czarni rycerze istnieli w średniowieczu? <sighs> Boże, widzisz i nie grzmisz.
Don't worry about it. I still love you.
Okej, dobra, niech będzie. W takim razie wytłumaczę wam, a także w symboliczny sposób rzeczonym krytykom, co najwyraźniej wszyscy przegapili. Nie wiem dlaczego przegapili, bo to nie będzie żaden fachowy, uczony dyskurs kulturoznawczy czy coś, tylko kurwa wiedza powszechna. Ale okej. Uwaga, trzymajcie się siedzeń. Mity, a legendy arturiańskie to w swojej esencji zbiór mitów, są z samego założenia historiami opowiadanymi wciąż na nowo. I nie będę tutaj wchodził w definicję mitu, bo to naprawdę grząski grunt, ale myślę, że wszyscy wiecie, o jaki typ historii chodzi. Opowieści o bóstwach, bohaterach, herosach przekazywane przez społeczeństwo.
Jason and the Argonauts, the classic story of an epic voyage that has been told and retold since the birth of Western civilization.
I tak jak, nie wiem, Grecy na przykład opowiadali sobie z ust do ust historię o Heraklesie, i ta historia za każdym razem na zasadzie głuchego telefonu była opowiadana nieco inaczej, tak dzisiaj opowiadamy sobie historię o superbohaterach, czarodziejach, elfach, czy wciąż te same opowieści o greckich herosach, albo, no cóż, rycerzach okrągłego stołu. I z racji tego, że mity no, nie mają jakiejś określonej formy, istnieją bardziej w powszechnej świadomości, aniżeli w konkretnym zapisie, no to chłoną one siłą rzeczy specyfikę, trendy czy sposób postrzegania świata właściwy dla czasów, w których są opowiadane. Inaczej wyglądają historie o naszym współczesnym Heraklesie, czyli Supermanie na przykład, pisane pół wieku temu, a inaczej prezentują się dziś, no bo inna jest postać, jej sposób myślenia, przeciwnicy, to wszystko odpowiada naszemu postrzeganiu świata dzisiaj. Ba, przejdźmy sobie w takim razie do naszych legend arturiańskich, żeby nie oddalać się za bardzo od tematu. One zaczęły powstawać gdzieś w okolicach siódmego wieku i wówczas pełne były elementów pożyczonych sobie na przykład z mitologii celtyckiej, czy ogólnie pogańskich wierzeń. Były pełne wiedźm, magów, uroków, jakichś mitycznych bestii do zarżnięcia i tak dalej. Oczywiście wieki mijały, te legendy dalej były opowiadane, ale w którymś momencie tych wszystkich na przykład magów zaczęli zastępować zakonnicy, zaczęły pojawiać się klasztory, najwybitniejszym rycerzem okazał się Galahad, który był bardzo mocno wierzący. Na misję w stylu idź i zabij jakąś mityczną bestię zastąpił quest, żeby zdobyć chrześcijańską relikwię, czyli świętego Grala. Dlaczego? No ano dlatego, że po prostu w realnym świecie do głosu zaczęło dochodzić chrześcijaństwo i nagle mity zaczęły to w stu procentach odzwierciedlać. No i tutaj dochodzimy sobie do naszego króla Artura Guya Ritchiego, legendy arturiańskiej, jakby nie patrzeć, ale opowiadanej współcześnie, ze współczesnej perspektywy, przez kogoś, kto ma swój wyrazisty styl opowiadania historii. I czy po tym długim wstępie zaczynacie już łapać, jaki jest urok tej produkcji, jaki jest jej w zasadzie cel? I czemu ona w zasadzie w bardzo fajny sposób pokazuje, czym w ogóle są legendy arturiańskie i mity w ogóle? A także dlaczego nie ma absolutnie nic złego? Nie, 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 nie. To jest za mało powiedziane. Czy teraz widzicie, czemu wręcz bardzo dobrze i w duchu całego konceptu tych opowieści o rycerzach Okrągłego Stołu jest uwspółcześnienie tej historii i zamienienie króla Artura w skorego do bitki cwaniaka, a jego kompanów w ulicznych gangsterów w stylu wczesnych filmów Ritchiego? Zresztą bardzo dobrym przykładem, żeby zilustrować, o czym tutaj w ogóle mówimy, jest to czepianie się multietnicznej obsady.
I ja rozumiem, że to mogłoby przeszkadzać w filmie historycznym, choć i tak osobiście uważam, że w filmie jak w teatrze pewna doza umowności no, jest wymagana. Jednak w momencie, gdy mamy do czynienia z mitem, który naturalnie zawsze kształtowany jest przez to, kiedy i przez kogo jest opowiadany, kompletnie naturalne jest to, że jeśli wychodzimy z multikulturowego, multietnicznego społeczeństwa, to i nasze mity, czy nasze wersje mitów będą również w pełni multikulturowe i multietniczne. Oczywiście odpowiedź w stylu ej, nie przeszkadza ci magia albo smoki, a przeszkadza ci czarnoskóry rycerz, też jest jak najbardziej uzasadniona, ale wówczas często pojawia się riposta, że no okej, jasne, magia czy smoki nie istnieją, nie istniały wtedy, ale zawsze były w jakiś sposób wpisane w kulturę społeczeństwa, które te mity stworzyło. W związku z tym ich obecność jest w tym kontekście zupełnie naturalna i z mojej strony pełna zgoda. Jednak tak samo dla nas, społeczeństwa, które dzisiaj opowiada jakiś mit, tak samo naturalna jest obecność osób o rozmaitym pochodzeniu etnicznym, bo takie mamy społeczeństwo na co dzień. Jest to dla nas naturalne, więc kompletnie <laughs> naturalne jest, że będzie to występować w naszych mitach. Więc wszystko jest na miejscu. Także całe to gadanie, jaki to styl Ritchiego jest nieodpowiedni, a król Artur nie może mówić koknejem i nosić współczesnego podkoszulka, jest trochę z dupy i kłóci się ogólnie z tym, czym legendy arturiańskie są. A są w swojej esencji tak naprawdę tylko bazą do opowiadania ich na w sumie setki różnych sposobów. I ja bardzo cenię sobie to, że Ritchie zrobił ten film po swojemu. Momentami naprawdę czuć, że to jego film. Wszystko jest tutaj na miejscu. Dialogi, montaż, zabawa narracją, wszystko to, za co kochaliśmy na przykład Lock, Stock and Two Smoking Barrels, moją ulubioną produkcję tego reżysera. W zasadzie to na niekorzyść filmu powiem, że za każdym razem, kiedy do głosu dochodzą jakieś typowo fantastyczne elementy, czy jakieś motywy, które znajdują się w każdej możliwej hollywoodzkiej superprodukcji, które po prostu trzeba odhaczyć, no to film, całość ogólnie traci na wartości. Nie żeby reżyser się w tym jakoś gubił, bo jest to poprowadzone nawet sprawnie, ale zwyczajnie w kontraście do tych wszystkich ulicznych akcji, opowiadania sobie kto co robił w danym czasie, co zawsze u Ritchiego jest ilustrowane jakimiś świetnie zmontowanymi scenami, czy momentów, gdy bohaterowie po prostu gadają albo obijają sobie gęby, no wypada to jakoś tak bez wyrazu. Z drugiej strony Ritchie to jednak jest jeden z niewielu tych no nie niszowych, popularnych hollywoodzkich reżyserów, który jeszcze potrafi naprawdę opowiadać historię w ciekawy wizualnie sposób. I pewne sceny, które u innych twórców pewnie byłyby nudnawe, Tutaj wypadają naprawdę świeżo i ekscytująco. Nie zgodzę się zatem, że styl gangsterskich filmów Ritchiego z zasady nie pasuje do legend arturiańskich, jednak mogę przytaknąć, że momentami faktycznie mamy wrażenie, że to się nie zazębia tak jak powinno. Bardziej to jednak moim zdaniem wynika z faktu, że studio chyba po prostu bało się iść w coś sto procent Guy Ritchie, więc dla formalności zostawiono tu parę takich standardowych, sztandarowych scenek i motywów. No i ich obecność może sugerować widzom niezaznajomionym z twórczością reżysera, że mają tu do czynienia z typowym filmem fantasy. Szczególnie, że początek to pięknie i niemal trollersko sugeruje. Dlatego też po części rozumiem, że dla wielu krytyków i widzów to, co następuje dalej, może lekko dezorientować. Według mnie jednak, zamiast zniechęcać duże studia, choćby tymi zarobkami, do oddawania swoich filmów charakterystycznym reżyserom z wyrobionym stylem i pozwalania im robić, co im się w zasadzie podoba, powinniśmy raczej przyklaskiwać takim ruchom. Dlatego ja was zapraszam na seans i gorąco polecam. Obsada sprawdza się bardzo dobrze. Zarówno Charlie Hunnam w głównej roli, jak i drugi plan spisują się znakomicie. Zresztą Hunnam powinien zostać kiedyś Green Arrowem, jeśli Warner oczywiście postanowi powołać tę postać do życia w którymś ze swoich filmów, no bo naprawdę trudno mi wyobrazić sobie lepszego kandydata do tej roli. Jude Law nie ma natomiast zbyt wiele do grania, bo jego rola nie jest zbyt interesująca, dlatego jestem pod wrażeniem, ile jest w stanie wycisnąć samą mimiką chociażby. Dziwi mnie jednak, że ta jego postać nie jest bardziej over the top, że nie jest jakimś, wiecie, szalonym sadystą, któremu magia i sny o potędze wyżarły mózg, no ale z drugiej strony mieliśmy już parę takich postaci, więc nie narzekam. Efekty specjalne wyglądają naprawdę spoko, nawet finałowy pojedynek ładnie pokazuje, na przykład Wonder Woman, jak zwykłe napierdalanie się magicznymi piorunami i innym gównem zrobić w interesujący wizualnie sposób. Nie wiem, co prawda po cholerę w tym filmie jest tak dużo wygenerowanych komputerowo węży, serio, jest ich cała masa z jakiegoś powodu, ale nie wiem, doceniam fakt, że zostały odwzorowane tak szczegółowo. No, w każdym razie widać ten budżet, ten duży budżet, jaki poszedł w ten film. Szkoda, że się nie zwróci. No i soundtrack, ten jest absolutnie wybitny i idealnie pasuje do tego, co się dzieje na ekranie. Czapki z głów. Mówiąc krótko, King Arthur Legend of the Sword to naprawdę solidny blockbuster. Ba, nawet więcej niż solidny. To naprawdę dobry blockbuster. Nie tylko opowiada całkiem porządną, wciągającą historię, ale jeszcze opowiada ją w naprawdę interesujący, oryginalny i wyróżniający się na tle konkurencji sposób. Im więcej tutaj Ritchiego i tej jego ulicznej gangsterki, tym robi się lepszy, a im więcej fantasy, tym całość zbliża się w kierunku przeciętności. Całościowo jednak seans daje naprawdę masę radochy, a że aktualnie i tak nie ma nic lepszego w multiplexach, to tym bardziej polecam się wybrać do kina. Mam też nadzieję, że docenicie fakt, iż piwo wybrałem tematycznie Fake Lancelot z browaru Kingpin.
Bardzo spoko sezon, nie będę się tutaj rozgadywał za bardzo, bo nie ma też o czym. Porządne piwo, mogłoby być trochę lżejsze, szesnastka to jednak sporo, ale nie jest zamulające, jest całkiem orzeźwiające, także gorąco polecam. I chyba tyle, także dajcie znać, co wy o tym myślicie wszystkim i o kwestii opowiadania znajomych już historii, mitów, legend i tak dalej na nowo, ale też o samym filmie Król Artur. I dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć!